Cześć i witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z GTA 5 Legendy i Teorie. Nasz maraton wciąż trwa i bardzo się cieszę, że tak bardzo podoba wam się ta seria i tak bardzo podoba wam się ta miniseria, więc lecimy dalej, a dzisiaj wracamy na Cayo Perico, a jakże, i sprawdzimy, jak kartel El Rubio radzi sobie ze swoimi wrogami. I myślę, że to was zaciekawi, ponieważ miejscówki są naprawdę mocne i to, co tam znajdziemy, naprawdę mrozi krew w żyłach. Dlatego ja już zbędnie nie przedłużam intro i lecimy. Zanim jednak przejdziemy do wątku naszego dzisiejszego filmu, to powróćmy jeszcze na chwilę do wczorajszego odcinka, w którym to badałem właśnie tajemniczy cmentarz na tej wyspie i pisaliście mi w komentarzach, że da się zrobić zdjęcie i wysłać Pawłowi, jednak musimy trochę dalej się odsunąć i zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie, bo próbowałem robić zdjęcie no, z tego miejsca, czyli dokładnie tej czaszki, próbowałem robić zdjęcia tych grobów i nie udało się wysłać tego Pawłowi, dlatego zobaczymy, czy rzeczywiście będziemy mogli wysłać, jak uda nam się cały ten cmentarz uchwycić na jednym zdjęciu. Myślę, że to jest odpowiednie miejsce i miejmy nadzieję, że tak będzie, dlatego spróbujmy zrobić świetną fotę. Nie wiem, czy widać ten ołtarz, który jest na środku, ale spróbujmy. Zobaczcie, teraz jest opcja wyślij do Pawła. Okej, wyślijmy to i zobaczmy, jak zareaguje. Czyli dobra, mamy to, wysyłamy
Well, that is incredibly creepy.
i co, to tyle? Ja myślałem, że nam coś powie, że coś się odblokuje. On tylko powiedział, że to jest przerażające, poważnie. Nie wiem, a mogę wysłać jeszcze zdjęcie czachy? Czy on to wszystko widział? Bo nie wiem, jak to wyglądało z daleka. Nie no, już nie mogę wysłać. Okej, więc ciekawie, ciekawie, ale rzeczywiście można wysłać zdjęcie właśnie tego ołtarza. Jednak no, zdjęcia rekina nie można wysłać i nie można także wysłać zdjęcia tamtego obelisku, bądź tego drugiego ołtarza. Zresztą za chwilę wam to pokażę. Ja już dojeżdżam do ostatniego miejsca z poprzedniego odcinka i oczywiście chodzi nam tutaj o wyspę, na której się znajduje obelisk bądź drugi ołtarz. I sprawdzimy, czy będziemy mogli z oddali zrobić zdjęcie tej wyspy i wysłać Pawłowi. Dobra, zróbmy taką fotę. Nie no, mogę tylko zapisać bądź usunąć. No dobra, niech będzie, więc przybliżę. I czy teraz mogę wysłać? Dalej nie mogę wysłać. No dobra, niech będzie. Więc prawdopodobnie te dwie rzeczy, czyli właśnie ta wysepka oraz rekin zmasakrowany, to dwie rzeczy, których nie możemy wysłać Pawłowi. Nie możemy się niczego o tym dowiedzieć. Jednak chcę to jeszcze dokładniej sprawdzić, a dokładnie muszę się dostać na drugą stronę. Nie chce mi się przekradać koło strażników, dlatego spróbujmy zrobić stunta. I miejmy nadzieję, że pyknie za pierwszym razem. No i widzicie, udało się, więc za taką akcję zostawcie łapeczkę w górę. No chyba że chcecie dalszy ciąg maratonu, to oczywiście musicie dobić 1000 łapek w górę. I wtedy pojawi się jutro kolejny film właśnie z maratonu. Dobra, a my robimy kolejne zdjęcie. Nie no, mogę tylko zapisać bądź usunąć, więc przybliżmy i to będzie ostatnie. Widać całą wyspę. I także nie możemy nic z tym zrobić. Okej, a czy zrespił się rekin? Tak, zrespił się rekin. Pierwszy raz mi się tak wcześnie zrespił rekin. No dobra, zobaczcie, że zrobię zdjęcie rekina i również nie możemy go wysłać Pawłowi, więc tak to wygląda. Możemy wysłać zdjęcie cmentarza, ale jednak tych dwóch rzeczy no nie możemy wysłać. Dlatego teraz przechodzimy do tematyki naszego dzisiejszego filmu. Wszystko już wyjaśnione z poprzedniego odcinka, więc teraz przechodzimy do nowości, a dokładniej zajmujemy się kartelem El Rubio i tym, jak radził sobie z wrogami, bądź z osobami, które chciały mu zaszkodzić. I jedziemy teraz do pierwszej ciekawej lokalizacji. Jak widzicie, jesteśmy już na miejscu, a przed nami jest ogromna klatka zawieszona na drzewie i nie jest to klatka na jakieś dzikie zwierzęta, bo żadnych tutaj nie możemy spotkać, i jednak jest to klatka na właśnie wrogów, bądź po prostu osoby, które się sprzeniewierzą samemu El Rubio, bądź jego kartelowi. I zróbmy zdjęcie teraz, dowiedzmy się coś więcej o tej klatce. Miejmy nadzieję, że Paweł będzie miał jakieś informacje, chociaż nie no, on zawsze ma informacje. Możemy wysłać, więc wysyłamy.
Torture cage. Typical cartel methods.
Klatka tortur, widzicie.
Take a good look. This will be your home for a very long time if you are caught. Although it can be survived. I once spent a whole summer in one of these. Let me tell you, the Welsh are a people not to be trifled with.
Widzicie? Paweł nas tutaj zmotywował, że jeżeli nawalimy, to będzie nasz nowy dom, a dodatkowo, że w takiej przesiedział całe lato. Chociaż nie chciałbym w takiej siedzieć. Ej, nawet nie wiedziałem, że ona jest od tej strony trochę uchylona. Myślałem, że ona jest z każdej strony zamknięta, ale wejść do środka, no sami nie możemy, ale to naprawdę wygląda klimatycznie. Szkoda, że w środku nie ma żadnego szkieleta. To byłoby naprawdę fajne. Wyglądałoby naprawdę klimatycznie. Ej, słychać nawet odgłosy tej klatki. Było przed chwilą słychać jakieś takie skrzypienie. Nie no, miejscówka jest naprawdę mocna i znajduje się dokładnie w tym miejscu, w pustym obszarze, totalnie pustym obszarze. Tu zazwyczaj no, nikt nie jeździ, bo jeździ się drogami, a tutaj żeby dojechać, to trzeba przejechać przez góry, takie w miarę wysokie, jeżeli chodzi o tą wyspę, więc no dostanie się do tego miejsca nie jest takie łatwe, jednak no warto się tu dostać, bo mamy tutaj kolejną ciekawostkę. To jest dokładnie to miejsce, więc już mamy to zaliczone, a teraz jedziemy w kolejne miejsce. Nie zatrzymujemy się, po prostu lećmy dalej. W sumie daleko nie zajechałem, ponieważ wyjechałem tylko właśnie z tamtego rowu i teraz przed nami znajduje się posiadłość El Rubio, a my właśnie koło tej posiadłości musimy przejechać, a dokładniej koło jej ogrodzenia, ponieważ tutaj mamy natknąć się na naszego poprzednika, a dokładniej na osobę, która próbowała okraść El Rubio. I jak jej się to udało, a właściwie jak jej to wyszło, tego dowiemy się już za chwilę, tylko najpierw muszę tą osobę właśnie znaleźć. Gdzieś tu powinna być pod ogrodzeniem, ale jak na razie jest pusto. A dojeżdżam już do końca. O! Jesteśmy na miejscu. Jak widzicie, no typowy włamywacz, ogromna latarka, tutaj nożyce do przecięcia płotu. Zresztą jak widzicie, no coś jest nacięte, coś jest nacięte. Więc próbował, torba na kosztowności, a tutaj jest sam włamywacz, więc no nie wyszło mu zbyt dobrze. Tu widać dziury po kulach, no i oczywiście czerwoną farbę, czerwoną farbę. Czy coś jeszcze jest w okolicy? Czy coś ciekawego jeszcze tu znajdziemy? No te ustawienia wysokie, no ciężko, ciężko to teraz zauważyć, czy coś jeszcze tutaj zostało ukryte, ale wydaje mi się, że to jest wszystko, że tylko to zostało właśnie po naszym poprzedniku. Dlatego wyślijmy zdjęcie Pawłowi, zobaczmy, jak on na to zareaguje. Poczekajcie, muszę się odsunąć raczej, bo jednak nie załapało mi. Dobra, mamy to. Tutaj nawet jest ogrodzenie. Ej, nie mogę tego wysłać? Co jest grane? Poważnie, nie mogę wysłać zdjęcia naszego poprzednika? No tego się nie spodziewałem. Myślałem, że będziemy mogli mu to wysłać. Chyba że znowu się coś zbagowało u mnie. Jest to bardzo możliwe. No patrzcie, nie mogę wysłać. Napiszcie w komentarzach, czy wy mogliście wysłać zdjęcie, w razie czego no w następnym filmie o tym wspomnę. No jednakże tutaj nic nie będzie widać. Nie no, nie mogę wysłać. No dobra, to przypuśćmy, że nie można wysłać, ale widzicie, że jest to ewidentnie włamywacz, któremu nie wyszło. Nam oczywiście się to uda, ale jemu to nie wyszło, a dokładniej znajduje się w tym miejscu, koło ogrodzenia. Tutaj jest oczywiście posiadłość, a tutaj jest prawie że na samym końcu to ciało, więc możecie zobaczyć to sami, na własne oczy. A ja lecę teraz do ostatniej miejscówki, tylko najpierw muszę skołować jakąś motorówką, inaczej nie dostaniemy się do niej. No, więc dajcie mi chwilę. Ja zgarnąłem już łódź i jesteśmy gotowi, ponieważ mamy sprzęt do nurkowania i jak już się pewnie domyśliliście, ostatnia miejscówka będzie pod wodą, a dokładniej znajduje się pod chatą samego El Rubio i właśnie dopływamy już na miejsce i za chwilę będziemy szukali kolejnych ciekawych rzeczy. O, tu była motorówka, więc nawet nie musiałem szukać tego pontonu, tylko po prostu bym tutaj jakoś się dostał, no ale niech będzie. Tutaj w tym miejscu macie właśnie jedno z wejść do posiadłości, przez które możecie dostać się bez problemu do środka, ale my nie skupiamy się na tym, ale bardziej na tym, co znajduje się koło tego wejścia. A zobaczcie, że jest tutaj wrak samochodu, a w nim ciało. Dokładnie tak, mamy tutaj ciała obwiązane taśmą klejącą i prawdopodobnie folią stretch, tak mi się wydaje. Okej, tu jakieś metalowe konstrukcje, ale to nas nie interesuje. Patrzcie, tu są kolejne ciała. Tu są kolejne ciała wyrzucone do wody. No, ewidentnie zostały zrzucone z posiadłości. Ja muszę jeszcze wypłynąć, bo za chwilę się uduszę, a tego bym nie chciał. Tam jakiś kontener, no ale to nie jest jakoś interesujące. My zajmijmy się tymi ciałami. Tam już więcej nic ciekawego nie ma. No tutaj są te ciała. Tu jest jedno w bagażniku, więc zrzucili gościa z autem po prostu. Nie patyczkowali się. Tu mamy drugie i tu gdzieś jeszcze jest trzecie. Muszę się dokładnie rozejrzeć. No zobaczcie, tu mamy trzy ciała koło siebie. I taka ciekawostka ode mnie, są to te same modele, są to te same propy, które są w Los Santos, a dokładniej są one wykorzystywane przy tajemnicy zabójcy nieskończonej ósemki, więc no ciekawie. Ciekawie, że jest to tutaj również na Cayo Perico. Jednak no nie jest to raczej powiązane z zabójcą nieskończonej ósemki, chociaż możecie pisać swoje teorie w komentarzach. Bardziej mi wydaje się, że Rockstar wykorzystał je, bo tutaj pasują i wyglądają jak no po prostu osoby, których się pozbył kartel w idealnym miejscu po prostu. No ale oczywiście pokazuję wam teraz dokładną lokalizację tego miejsca. Jest to obok posiadłości El Rubio, więc myślę, że znajdziecie to bez problemu. I jak już się pewnie domyślacie, jest to ostatnie miejsce w tym odcinku, więc mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeżeli chcecie kontynuację maratonu, to pamiętajcie, że 1000 łapek w górę i jutro pojawia się kolejny odcinek na moim kanale. Również zachęcam was do subskrypcji mojego kanału, wpadajcie także na inne filmy, a póki co, to by było na tyle. Na razie i cześć!